Uważam, że od zawsze świat komedii miał tą przewagę nad tym światem celebryckim, że my byliśmy rozpoznawalni, byliśmy lubiani, natomiast my nie byliśmy na tych wszystkich afiszach, wiesz, typu kurde gazety, plotki, pudelki i inne takie. Nami się i to teraz tak jest, bo widzę, wiesz, po kolegach typu Pacześ, Lotek i wiesz, to są ludzie, którzy sprzedają stadiony, największe hale i to kilkukrotnie. Większość gwiazd muzycznych czy jakiś może im tylko i wyłącznie pozazdrościć, a nimi nie interesuje się, wiesz, ten świat właśnie różowy, pudelkowy, landrynkowy i to jest świetne, że to nam zawsze dawało ten oddech i mogliśmy sobie swobodnie żyć tym, że robiliśmy komedię i dawaliśmy ludziom, czy dajemy ludziom jakiś tam śmiech, radość, oddech, tym kupowaliśmy ich sympatię i to nam wystarczało, a nie tym, że wiesz, w moim związku aha, jest tak cudownie i teraz my jedziemy na Seszele, a teraz jesteśmy w ciąży. No mówię, to jest takie dla mnie bardzo słabe.